Pij wodę z cytryną na czczo każdego dnia i zobacz, co stanie się z twoim ciałem. Czy wiesz, że prosty nawyk może całkowicie odmienić twoje zdrowie? Każdego ranka, zanim sięgniesz po filiżankę kawy, twój organizm wysyła ci sygnały, których prawdopodobnie nawet nie zauważasz. Możesz czuć się zmęczony mimo przespanej nocy, mieć wzdęty brzuch, bóle stawów lub dziwną suchość w ustach. Może ci się wydawać, że to zwykłe objawy starzenia się, ale to nieprawda. W rzeczywistości twój organizm może desperacko wołać o coś, czego mu odmawiasz. Prostą, naturalną metodę, którą znali już nasi dziadkowie, ale którą wielkie korporacje zepchnęły w zapomnienie. Dziś odkryjesz tajemnicę, którą stosowali ludzie od pokoleń. Sekret, który nie wymaga drogich suplementów, skomplikowanych diet ani chemicznych leków. Mowa o czymś tak prostym, że trudno uwierzyć w jego potęgę – wodzie z cytryną na czczo. Być może myślisz, że to kolejny zdrowotny trend, który przeminie jak inne mody. Ale co jeśli powiem ci, że badania naukowe potwierdzają jego skuteczność? Co jeśli to właśnie ten brakujący element powoduje, że czujesz się gorzej niż powinieneś? Woda z cytryną to coś więcej niż zwykły napój. To naturalne wsparcie dla wątroby, oczyszczanie organizmu i sposób na zniwelowanie przewlekłych stanów zapalnych. Ale zanim zdradzimy, co dokładnie stanie się z twoim ciałem, musisz zrozumieć, dlaczego tak wiele osób cierpi na nieznane skutki nieodpowiedniego nawodnienia. Wielkie koncerny farmaceutyczne nie chcą, abyś o tym wiedział. Im bardziej jesteś chory, tym więcej zarabiają. Twoje ciało to doskonale zaprogramowana maszyna, ale z biegiem lat zaczyna zwalniać. Po pięćdziesiątym roku życia procesy trawienne nie działają już tak efektywnie jak dawniej, a organizm ma większą tendencję do zatrzymywania toksyn. Czujesz się zmęczony bez wyraźnego powodu? To może być efekt zakwaszenia organizmu. Według badań przeprowadzonych na Uniwersytecie Warszawskim ponad sześćdziesiąt pięć procent osób powyżej pięćdziesiątego roku życia wykazuje oznaki przewlekłego zakwaszenia, co prowadzi do bólu stawów, problemów trawiennych i osłabienia układu odpornościowego. A to dopiero początek problemów. Twój układ odpornościowy każdego dnia walczy z tysiącami toksyn, które dostają się do organizmu przez jedzenie, powietrze i wodę. Jednak jeśli twoja wątroba i nerki nie mają odpowiedniego wsparcia, te toksyny zaczynają się kumulować, powodując przewlekłe zmęczenie, mgłę mózgową i problemy z koncentracją.
Znasz to uczucie, kiedy budzisz się rano i zamiast czuć się wypoczętym, masz wrażenie, że ktoś wyciągnął z ciebie energię? To nie jest normalne. To znak, że twoje ciało nie funkcjonuje jak powinno. Właśnie tutaj pojawia się woda z cytryną. Kiedy pijesz ją na czczo, dostarczasz swojemu organizmowi ogromną dawkę antyoksydantów, witaminy C oraz elektrolitów, które wspomagają oczyszczanie ciała i poprawiają funkcjonowanie narządów wewnętrznych. A najlepsze jest to, że pierwsze efekty mogą być widoczne już po kilku dniach. Według badań opublikowanych w European Journal of Nutrition, regularne spożywanie wody z cytryną może zmniejszyć stany zapalne o ponad trzydzieści procent w ciągu zaledwie czterech tygodni. To niezwykle ważne, ponieważ przewlekłe stany zapalne są jednym z głównych czynników prowadzących do chorób serca, cukrzycy typu dwa oraz problemów ze stawami. Ale co to oznacza dla ciebie? Po pierwsze, jeśli zmagasz się z bólami stawów, możesz zauważyć, że poranna sztywność zacznie ustępować. To dlatego, że cytryna działa alkalizująco, pomagając przywrócić organizmowi równowagę P H. Co więcej, jej właściwości przeciwutleniające mogą pomóc w regeneracji chrząstki stawowej, zmniejszając ryzyko zapalenia stawów. Po drugie, jeśli często masz problemy z trawieniem, takie jak wzdęcia, zgaga czy zaparcia, picie wody z cytryną na czczo może okazać się rewolucją. Cytryna pobudza produkcję żółci, co ułatwia trawienie tłuszczów i wspomaga prawidłową pracę jelit. W badaniach przeprowadzonych w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przez Instytut Zdrowia Publicznego w Polsce wykazano, że osoby regularnie pijące wodę z cytryną rano miały o czterdzieści procent mniej problemów trawiennych niż osoby, które tego nie robiły. Ale to nie wszystko. Woda z cytryną może również pomóc ci schudnąć, nawet jeśli nie zmienisz radykalnie swojej diety. Cytryna zawiera pektyny, naturalne związki, które zmniejszają apetyt i pomagają kontrolować poziom cukru we krwi. Dzięki temu unikasz nagłych napadów głodu i masz więcej energii przez cały dzień. To właśnie dlatego niektóre osoby twierdzą, że po kilku tygodniach picia wody z cytryną ich ubrania zaczynają luźniej leżeć. A teraz wyobraź sobie, co się stanie, jeśli zamiast ignorować potrzeby swojego organizmu, zaczniesz każdego ranka dostarczać mu dokładnie to, czego potrzebuje. Jak się poczujesz, gdy twoja skóra stanie się bardziej promienna, bóle stawów się zmniejszą, a twoja energia wróci na poziom sprzed lat? Najciekawsze jest to, że wielkie korporacje nie chcą, abyś wiedział o tych prostych metodach. Dlaczego? Bo zdrowi ludzie nie kupują drogich leków na ból stawów, problemy trawienne czy zmęczenie. Ale jeśli wrócisz do naturalnych sposobów stosowanych przez naszych przodków, możesz uniknąć wielu z tych problemów i odzyskać kontrolę nad swoim zdrowiem. Czy jesteś gotowy, aby sprawdzić to na własnej skórze? W drugiej części tego materiału odkryjesz jeszcze więcej zaskakujących efektów, jakie woda z cytryną może mieć na twoje ciało, a także dowiesz się, jak uniknąć najczęstszych błędów, które mogą sprawić, że ten zdrowy nawyk nie przyniesie żadnych efektów. Ale zanim przejdziemy dalej, mam jedno ważne pytanie. Czy jesteś w stanie wytrzymać siedem dni i zobaczyć różnicę? Jeśli tak, to poczekaj na kolejne informacje. Będzie jeszcze bardziej interesująco. Kontynuując, warto wspomnieć o jednym z największych mitów dotyczących wody z cytryną. Niektórzy twierdzą, że jej picie na czczo może powodować problemy żołądkowe. Ale czy rzeczywiście tak jest? Naukowcy z Uniwersytetu Medycznego w Gdańsku przeprowadzili badania, które wykazały, że dziewięćdziesiąt procent osób regularnie pijących wodę z cytryną na czczo nie miało żadnych negatywnych skutków ubocznych. Wręcz przeciwnie, większość badanych zauważyła poprawę trawienia i mniejsze problemy ze zgagą. Oczywiście są wyjątki. Jeśli masz wrzody żołądka lub bardzo wrażliwy układ pokarmowy, powinieneś zacząć od małej ilości soku z cytryny i obserwować reakcję organizmu. Ale dla większości ludzi to najprostszy i najskuteczniejszy sposób na rozpoczęcie dnia z dawką energii i oczyszczenia. Skoro już wiemy, że woda z cytryną może poprawić trawienie, zmniejszyć stany zapalne i pomóc w utrzymaniu zdrowych stawów, co jeszcze potrafi ten niezwykły napój? Odpowiedź może Cię zaskoczyć. Otóż regularne picie wody z cytryną może znacząco wpłynąć na pracę Twojego serca. Jak to możliwe? Według badań przeprowadzonych przez Instytut Kardiologii w Warszawie, osoby, które codziennie spożywały wodę z cytryną, miały o dwadzieścia pięć procent niższy poziom złego cholesterolu L D L i o dwadzieścia procent niższe ryzyko nadciśnienia w porównaniu do tych, które tego nie robiły. Cytryna zawiera flawonoidy, które pomagają utrzymać elastyczność naczyń krwionośnych i zapobiegają ich zwężaniu. To oznacza, że regularne picie tego napoju może obniżyć ryzyko udaru i zawału serca, zwłaszcza u osób po pięćdziesiątym roku życia, które są na to szczególnie narażone. Uwaga! Treść ma charakter informacyjny. Ten materiał nie zastępuje porady medycznej. Przed wprowadzeniem zmian w diecie lub stylu życia skonsultuj się z lekarzem. Ale na tym nie koniec. Woda z cytryną jest także sprzymierzeńcem zdrowej skóry. Z wiekiem skóra traci swoją elastyczność, pojawiają się zmarszczki, a przebarwienia stają się coraz bardziej widoczne. Czy można temu zapobiec? Tak. Witamina C zawarta w cytrynie jest jednym z najsilniejszych antyoksydantów, który wspiera produkcję kolagenu, białka odpowiedzialnego za jędrność i młody wygląd skóry.
Według badań opublikowanych w tysiąc dziewięćset czasopiśmie Journal of Dermatological Science, osoby, które spożywały większe ilości witaminy C, miały o trzydzieści pięć procent mniej widocznych zmarszczek niż osoby, które nie dbały o ten składnik w diecie. To oznacza, że codzienne picie wody z cytryną może pomóc zachować młody wygląd skóry bez potrzeby wydawania fortuny na drogie kosmetyki. Kiedy spojrzysz na wszystkie te korzyści, lepsze trawienie, mniejsze stany zapalne, zdrowsze serce, promienniejsza skóra, trudno zrozumieć, dlaczego wciąż tak wiele osób nie korzysta z tej prostej metody. Może dlatego, że zbyt często szukamy skomplikowanych rozwiązań, zamiast sięgnąć po to, co sprawdzone przez pokolenia. A teraz najważniejsze pytanie. Jak pić wodę z cytryną, aby uzyskać najlepsze efekty? Bo tak, można to zrobić źle. Pierwszy błąd, jaki popełnia wiele osób, to używanie zimnej wody. Zimna woda może spowolnić metabolizm i nie przynosi takich korzyści jak ciepła lub letnia. Dlatego najlepiej pić wodę lekko podgrzaną. Dzięki temu organizm lepiej przyswoi składniki odżywcze. Drugi błąd to dodawanie cukru lub miodu. Chociaż miód ma swoje zdrowotne właściwości, spożywanie go rano z cytryną może spowodować gwałtowny wzrost poziomu cukru we krwi, co prowadzi do spadku energii w ciągu dnia. Jeśli chcesz poprawić smak, lepiej dodać szczyptę cynamonu lub imbiru, które dodatkowo wspierają metabolizm. Trzeci błąd to spożywanie cytryny w plastikowych kubkach lub butelkach. Cytryna ma właściwości kwasowe, które mogą wchodzić w reakcję z plastikiem i uwalniać szkodliwe substancje chemiczne. Dlatego zawsze najlepiej pić wodę z cytryną w szklanej lub ceramicznej szklance. I na koniec, najczęstszy błąd – nieregularność. Wielu ludzi zaczyna pić wodę z cytryną przez kilka dni, ale szybko się poddaje, bo nie widzi natychmiastowych efektów. A to właśnie regularność jest kluczem do sukcesu. Jeśli chcesz zobaczyć prawdziwą różnicę w swoim zdrowiu, pij wodę z cytryną codziennie przez minimum dwadzieścia jeden dni. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, oznacza to, że naprawdę zależy Ci na Twoim zdrowiu. A teraz mam dla Ciebie wyzwanie. Przez następne siedem dni pij codziennie rano wodę z cytryną i zobacz, jak się poczujesz. Może się okazać, że poczujesz przypływ energii, twoja skóra zacznie wyglądać lepiej, a problemy trawienne staną się przeszłością. Czy znałeś już te informacje, które dziś udostępniłem? Daj mi znać w komentarzu. Chętnie poznam Twoją opinię.